Dixit jest towarzyską grą karcianą autorstwa Jean-Louis Roubira przeznaczoną dla od trzech do sześciu graczy, w której uczestnicy będą wymyślali i odgadywali skojarzenia związane z ilustracjami na kartach. Cechą charakterystyczną gry są nietuzinkowe i wielokrotnie nagradzane ilustracje Marie Cardouat. Rozgrywka powinna potrwać około trzydziestu minut i jest przeznaczona dla osób w wieku od ośmiu lat. W pudełku z grą znajdziemy osiemdziesiąt cztery wyjątkowo ilustrowane karty, trzydzieści sześć żetonów do głosowania w sześciu różnych kolorach, ponumerowane od jeden do sześciu, sześć drewnianych króliczków do zaznaczania zdobytych przez graczy punktów, tor punktacji, który znajduje się wewnątrz pudełka, instrukcje. Każdy z graczy otrzymuje króliczka w wybranym kolorze i stawia go na polu zero toru punktacji. osiemdziesiąt cztery karty należy potasować, a następnie rozdać każdemu z graczy po sześć kart. Gracze nie pokazują posiadanych kart na ręce. W zależności od liczby graczy biorących udział w grze, każdy uczestnik dostaje określoną liczbę żetonów do głosowania. Przykładowo w rozgrywce czteroosobowej gracze otrzymują po cztery żetony o numerach od jeden do czterech w kolorze swoich króliczków. Po wybraniu pierwszego gracza rozpoczyna się rozgrywka. W każdej rundzie jeden z graczy zostaje narratorem. Spośród sześciu posiadanych na ręce kart wybiera w tajemnicy przed pozostałymi graczami jedną, a następnie wymyśla do niej dowolne skojarzenie. Może to być zanucona melodia, jakieś słowo, tytuł filmu, książki albo fragment wiersza. Jedynym ograniczeniem dla grających jest tu ich własna kreatywność. Kiedy narrator jest gotowy, wypowiada na głos skojarzenie i wykłada zakrytą kartę przed sobą. Zadaniem pozostałych graczy jest wybranie także w tajemnicy przed pozostałymi karty, która najlepiej odpowiada zaproponowanemu skojarzeniu. Gracze dokładają swoje karty zakryte do karty narratora. Kiedy wszyscy wybiorą już i przekażą karty, narrator zbiera je wszystkie, a następnie miesza, na przykład pod stołem, tak by nikt nie mógł zasugerować się kolejnością wykładania. Kolejnym krokiem jest wyłożenie zebranych i wymieszanych kart na stole, odkrytych w ustalonej kolejności, przypisując kolejne numery każdej z wyłożonych kart. Zadaniem graczy, poza narratorem, jest teraz odnalezienie karty narratora. W tym celu gracze ponownie w tajemnicy spośród posiadanych żetonów wybierają ten, którego numer według nich odpowiada karcie narratora. Następnie wykładają żeton zakryty przed sobą. Kiedy wszyscy gracze wybiorą, żetony zostają odkryte i ułożone przy typowanych kartach. Teraz następuje faza punktacji. Jeśli wszyscy gracze wskazali kartę narratora lub gdy żaden z graczy nie wskazał karty narratora, wówczas wszyscy poza narratorem otrzymują po dwa punkty. W każdym innym wypadku zarówno narrator, jak i osoba, która wskazała jego kartę, otrzymują po trzy punkty. Dodatkowo każdy gracz, poza narratorem, na którego kartę ktoś zagłosował, otrzymuje jeden punkt.
Gracze przesuwają króliczki na torze punktacji, a następnie uzupełniają liczbę posiadanych kart na ręce do sześciu. W kolejnej rundzie narratorem zostaje gracz siedzący na lewo od poprzedniego narratora. Gra kończy się w chwili, gdy któryś z graczy dobierze ostatnią kartę ze stosu. Zwycięża gracz z największą ilością punktów. Zachęcamy do eksperymentowania z Dixitem. W instrukcji znajdziecie propozycje kilku wariantów gry, ale nic nie stoi na przeszkodzie, by samemu je powymyślać. Życzymy wielu udanych rozgrywek.